Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.
Szanowni Państwo, to jest telewizja Starnowa, program Dudzik Lokalnie. Drodzy Państwo, zawsze Państwu mówię, że mam wyjątkowego gościa i Państwo już mi przestają trochę wierzyć, natomiast powiem Państwu teraz, że mam naprawdę wyjątkowego gościa. Próbowałem się z tym gościem umówić tak długo temu, że już sam nawet nie pamiętam. No i wreszcie się udało. Nie wiem, czy to okres przedświąteczny, czy też jakaś taka szczególna dobrotliwość ze strony mojego gościa. Nie trzymam Państwa w niepewności. Dzisiaj moim gościem jest pani Jowita Jurkiewicz-Drąg, burmistrz miasta i gminy Ciężkowice. Jak ja się cieszę i serdecznie witam.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Chciałem się zapytać, bo teraz jest taka nowomoda jakaś się potworzyła w mediach, czy do pani się zwracać gościnia, czy burmistrza, czy tak normalnie, tak jak ja się nauczyłem, pani burmistrz.
Pani burmistrz, proszę.
Gość przewybitny w naszej audycji, może być tak?
<laughs> Dziękuję serdecznie, tak może być.
No? Dobrze. Pani burmistrz, w mojej audycji jest tak, że ja zawsze drążę, mam takie przygotowania, które trzymam dla swoich gości. Dla pani też trzymałem takie trzy pytania. I pierwsze pytanie to jest takie, że jest pani spadkobierczynią, tak powiem, spadkobierczynią, a nie spadkobiercą, dwóch testamentów. Proszę naszym telewidzom wyjaśnić, na czym to polega.
No testament, no przede wszystkim gmina Ciężkowice to jest Kąśna Dolna. W Kąśnej Dolnej Ignacy Jan Paderewski ze swoją wizją stworzenia uzdrowiska.
Tak, prawie wiek temu, prawda?
Czegoś, co będzie... Tak, tak, czegoś, co będzie służyło mieszkańcom. Wizjoner niesamowity. No i druga postać to postać mojego taty, Zbigniewa Jurkiewicza, który również swoim działaniem przez 10 lat ciężkiej pracy dla mieszkańców gminy Ciężkowice chciał, żeby żyło się lepiej i chciał dążyć do tego, żeby uzdrowisko w Ciężkowicach powstało.
Mhm.
Uzdrowisko to nie jest coś, czego nie moglibyśmy osiągnąć, czego nie możemy osiągnąć, ze względu na to, że mamy wszystkie walory, które mogą spowodować to, że nasi mieszkańcy, gdzie nie możemy prowadzić żadnego tak naprawdę biznesu, który jest związany z jakimś dużym przemysłem, a możemy opierać się na turystyce, właśnie w tym kierunku należy pójść. Dzięki jego ciężkiej pracy zostało, oprócz naszego skamieniałego miasta, które mamy i chwalimy się nim, przyciągamy turystów, powstał park zdrojowy, zresztą jego imieniem nazwany w tym momencie, ścieżka w koronach drzew i Małopolskie Centrum Edukacji Ekologicznej. Rozwijamy się, turystyka, Uzdrowisko, mam nadzieję, już niebawem.
No, pani burmistrz, to było wzruszające, ponieważ pana burmistrza świętej pamięci taty Zbigniewa Jurkiewicza nie ma 4 lata, już w grudniu czwarta rocznica minęła.
Tak.
Natomiast to było wzruszające, bo ten park zdrojowy został otwarty już po śmierci.
Tak.
I od razu społeczność, samorząd postanowił nazwać imieniem burmistrza. I pani z pewnością wie, jak to w domu było, bo wtedy, kiedy pan Zbigniew Jurkiewicz, burmistrz, chodził za środkami, za tym, że chciałby, żeby wykonać właśnie testament Ignacego Jana Paderewskiego, no niektórzy się śmiali, mówili, co tam Zbyszek, to uzdrowisko ci się, gdzie indziej uzdrowiska zamykamy, a ty sobie będziesz w Ciężkowicach budował, prawda?
Tak było dokładnie.
Mhm.
Tato miał wizję. On wiedział, że jest to dobry kierunek. Jednoczył ze sobą samorządy, uderzał, pukał do drzwi po to, żeby przekonać jednak, tak damy radę, mamy niesamowity potencjał, tak jak wspomniałam, walory, które pozwolą nam na to, żebyśmy mogli starać się o to, żebyśmy na tych turystach mogli zarabiać. Zresztą u nas w gminie Ciężkowice nie wspomniałam, oprócz tej ścieżki, tego parku i tego MCE, które w tym momencie bardzo mocno promujemy, dokonaliśmy
Małopolskie Centrum Edukacji, bo pani burmistrz już mówi jak pani burmistrz, MC i w ogóle, prawda?
<laughs> tak, Małopolskie Centrum Edukacji Ekologicznej, dokonaliśmy odwiertu wody, która spowoduje to, że my będziemy mogli być tym uzdrowiskiem.
Hmm?
Mamy wody siarczkowe.
A ten odwiert nazywa się?
Ignacy.
No właśnie.
Ignacy, tak, wszystko jest związane z tymi, którzy mieli tą wizję i w tym kierunku faktycznie chcieli dążyć.
Mhm. Mhm.
U nas jest jednak, mimo wszystko, mieszkańcy gminy Ciężkowice nadal nie wierzą, że jest to możliwe. Ja zostałam wychowana w tym takim duchu, że u nas to po prostu musi powstać. Ja często powtarzam, że jesteśmy skazani na sukces właśnie pod kątem tym turystycznym. Wychowana w tym duchu, że nas nic innego nie czeka, jak tylko i wyłącznie dobrobyt dla mieszkańców, że my będziemy uzdrowiskiem.
Tak. Ale żeby to było, to trzeba mieć marzenia i trzeba je realizować, tak jak tato.
Zgadza się.
Przepraszam, że tak wracam, bo znałem pana burmistrza i to był fantastyczny człowiek. No i w ogóle nie jestem zdziwiony, że córka jest taka fantastyczna, pełna energii i mówi tak, a co się nie da, musi się dać i tyle, prawda?
Dziękuję. Dokładnie tak. Ja myślę, że gdybyśmy w domu nie funkcjonowali Ciężkowicami, gminą Ciężkowice, tymi wszystkimi problemami, tym, co można, jak to wygląda, no to zapewne nie miałabym takiego zapału.
Mhm.
Po prostu przechodziłabym do tego, no dobrze, fajnie, mamy skamieniałe miasto, no jest super, jacyś tam turyści przyjeżdżają. Tylko u nas było ciągłe rozmowy na ten temat, da się. Trzeba jeszcze tutaj zapukać, jeszcze z tym porozmawiać.
Mhm.
Wszystko jest możliwe. I tak jak już wspomnieliśmy, ludzie nie dowierzali. A w tym momencie mamy to.
Mhm. Uwierzą, nie mają innego wyjścia.
Uwierzą. Uwierzą.
No ale to było tak, że tato zmarł w trakcie kadencji, burmistrzem został pan Kuropatwa, a pani chwilę odczekała, nie?
Tak. Tak.
To pani przyglądała się, co poprzedni burmistrz robił i powiedziała sobie teraz w tym roku nie.
Ja pójdę, ja to zrobię, co tato rozpoczął, prawda?
Tak mniej więcej to wyglądało. Szczerze mówiąc, już powtarzam się po raz kolejny, wychowana w duchu i dla gminy Ciężkowice.
Mhm.
Zaraz po jego śmierci pojawiła się taka myśl, że tato, będziemy dalej w tym kierunku szli, chciałabym, żeby to było kontynuowane. No, na tym etapie dałam się tak naprawdę przekonać, może jeszcze poczekaj, bo to takie emocje przez ciebie przemawiają, ciężka praca, masz już wygodne życie, zostaw to tak jak jest, ktoś to pociągnie.
No oczywiście. Mhm.
No i jednak przez te 3 lata przyglądałam się i zbierałam energię i pomysły na to, co można by było robić dalej, żeby jednak działać, spróbować.
Mhm. No i przyszły wybory, prawda?
<laughs> Tak.
No wybrali panią, bo może i nie dowierzają, ale magia nazwiska działa, prawda? No i co? I przyszła pani do tego urzędu, usiadła pani być może w tym fotelu, w którym tato siedział też. I co pani sobie wtedy pomyślała?
Ogrom pracy, ogrom pracy, gdzie jednak teoria, a praktyka nie do końca się pokrywa.
Mhm. Mhm.
Nie byłam zaskoczona, jak dużo pracy należy wykonywać. Zresztą mam wrażenie, że teraz nie robię niczego innego, jak jestem w pracy. Weekendy, wiadomo, od poniedziałku do piątku w urzędzie, poza urzędem różnego rodzaju spotkania. Mnie się to podoba.
Mhm.
Ja wiem, do czego chcemy dojść.
Ale wy tam fajnie macie na Pogórzu, bo zrobiliście sobie takie trójgminne trójmiasto, prawda?
Tak.
Nie? W Ciężkowicach rządzi królowa, w Tuchowej rządzi królowa i do tego jeszcze Gromnik, tak?
Gromnik, Ciężkowice, tak, Tuchów, jak najbardziej tak.
No, tak. Macie sztamę?
Mamy sztamę, wspieramy się bardzo, więc to jest też takim dodatkowym atutem, gdy któraś z nas czegoś potrzebuje.
Mhm. Mhm.
Wiadomo, że bazujemy tutaj na najbardziej doświadczonej, czyli Królowej Tuchowa.
Mhm.
Super jest. Jeżeli chodzi o kwestię wsparcia, tak, tak, oczywiście zdecydowanie tak.
Pozdrawiamy panią Magdę Marszałek. A? Mhm.
Panią Gosię również. Kras.
Panią Gosię Kras też, no.
<laughs> Tak.
No to oczywiście, jak jest Trójmiasto Pogórzańskie, to niech będzie.
Nie może być inaczej.
Mhm. No tak, to wsparcie jest potrzebne, bo teraz trudny czas był, czyli konstruowanie budżetu. Jak tam z tym budżetem na przyszły rok?
Budżet. No wiadomo, wszędzie pieniędzy brakuje. My dokonując dużych inwestycji, no, musieliśmy również zaciągnąć kredyty, więc staramy się to tak podopinać, żeby oczywiście płynność była zachowana, żebyśmy mieli możliwość zaciągania zobowiązań, gdy są potrzebne.
Mhm.
Więc jest dobrze, jest dobrze, tak, jest dobrze.
Dobrze jest, nie? To co w przyszłym roku będzie się działo takiego fajnego?
W przyszłym roku kontynuujemy elementy, które już są rozpoczęte.
Hmm?
Mamy Pogórzańskie Centrum w Jastrzębi, które będziemy kończyć.
Mhm.
Co prawda to będzie taki zamknięty budynek, zupełnie bez wyposażenia, o które będziemy się starać, żeby pieniądze jednak pozyskać.
Ale później będzie otwarty.
Zdecydowanie, no to przecież po to to robimy, już pomysł jest na to, jak będziemy turystów ściągać, mieszkańców lokalnie integrować, żeby też taka sala była.
No jasne. Mhm.
No wymieniamy oświetlenie uliczne, będziemy przeprowadzać remonty dróg.
Mhm.
Cóż my tam mamy? Mamy bardzo dużo takich rzeczy, które na bieżąco są realizowane. Dużo też będzie związane z turystyką, że ta baza, która już w tym momencie jest, żeby ją rozwijać jeszcze bardziej, no bo nie oszukujmy się, no turysta wciąż poszukuje czegoś nowego, więc będziemy zdecydowanie.
Mhm. No i coraz bardziej wygodny jest, nie? Bo czego różne, że jak tam z piernikiem z Ciężkowic?
No, też chciałabym produkt lokalny podciągnąć bardzo mocno i ten piernik ciężkowicki, żeby był.
Mhm. Mhm. Mhm.
Żebyśmy tak, no bo ta turystyka, na której ja bazuję, no to turysta, turystyka, ściągamy ludzi, ale ktoś musi pracować, no musimy też jakiś produkt lokalny wyprodukować.
Mhm. Tak.
Wiadomo, że tutaj to nasze Pogórze są winnice, ale też ten produkt taki jak chociażby nawet ten piernik mógłby się pojawić.
Mhm. No bo to smaczne też przy okazji jest. Wiem, bo próbowałem.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
No, Państwo. No ale tak, to nie tylko piernik, ale też za sprawą już byłego dyrektora, pewnie wrócimy do Centrum Kultury, bo to się bardzo długo nazywa i bardzo fajnie. Tam zdaje się kultury, promocji i turystyki, prawda?
Centrum Kultury Gminy Ciężkowice, tak.
Już tak normalnie? Centrum Kultury, ale zajmuje się wszystkim, nie?
Mhm. Tak.
No bo też Bogdan Krok się uparł na to, żeby zrobić Centrum Wikliniarskie w Ciężkowicach.
Oj tak, no, ja myślę, że to jest tak fantastyczny pomysł, że trzeba pod tym kątem się rozwijać.
Mm. Mhm.
Jak już pan wspomniał właśnie o panu Bogdanie Kroku, nasz wieloletni dyrektor Centrum Kultury w tym roku odszedł na emeryturę, ale jestem bardzo wdzięczna za wszystko to, co uczynił dla gminy Ciężkowice i ta wiklina. Świetnie, że się wpisuje.
Mhm.
Ten festiwal wikliny jest czymś fantastycznym. W ogóle założyłam, jak tylko objęłam stanowisko, że jak Wrocław ma swoje krasnale, tak chciałabym, żeby Ciężkowice miały tą swoją wiklinę, żeby te rzeźby były...
Wiklinowe takie?
Tak, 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 tak.
Czyli tam, gdzie jest w Parku Zdrojowym, tak?
Też.
Ale na rynku też będzie?
Tak, żeby tak, mamy kosze wikowe, które są tam postawione, ale też postaci różne.
Mhm.
Chciałabym, żeby to wszystko w gminie Ciężkowice się znajdowało, tak żebyśmy właśnie rozpoznawali.
Mhm.
Jest to u nas, właśnie o Ciężkowice to wiklina. I różnego rodzaju kursy plecionkarstwa, to co właśnie pan Bogdan Krok sugerował, że fajnie by było wprowadzić.
Mhm.
Chciałabym, żebyśmy się uczyli, żeby powstawały dzieła.
Mhm. No ale to pan Bogdan, znakomity dyrektor, odszedł na zasłużoną emeryturę, a przyszła nowa pani dyrektor.
Tak, tak, tak.
Też była dobierana taka, że osoba, żeby była tak energiczna jak pani burmistrz, co?
No, dziękuję bardzo. Tak, na pewno energia się przyda. W Centrum Kultury mamy nową panią dyrektor, panią Annę Madejską, która z zapałem wkroczyła w szeregi gminy Ciężkowice i działa bardzo intensywnie, z nowymi pomysłami.
Mhm. Mhm. Mhm.
Także mam nadzieję, że ta energia szybko zostanie dostrzeżona przez mieszkańców.
No i co? I pani Madejska przychodzi i mówi, pani burmistrz, bo tak, może byśmy to zrobili, to jeszcze, to tamto. Ja tak sobie mówię, bo ja wiem, jak to wygląda, bo ja też jestem dyrektorem, <laughs> także te pomysły czasami są takie, że przychodzi się do szefa i szef mówi, dobrze, a masz na to pieniądze?
Tak wiem. A no wiadomo, pani Madejska jest realistką.
Mhm.
Spotkałyśmy się nawet 2 dni temu po to, żeby opracować ten plan na przyszły rok, no bo jakby nie było, no będą dożynki, więc tutaj też musimy wiedzieć, jaka gwiazda będzie występowała, czy na różnych, chociażby nawet festiwalu Wikliny, kogo moglibyśmy tam pozyskać, żeby uatrakcyjnić oprócz tych wszystkich wydarzeń, które będą się działy, jak to będzie wyglądało.
Mhm. No trzeba. Mhm.
Pozyskała informację, co u nas w gminie było realizowane, więc te stałe wydarzenia będą w tym roku również.
No mądra pani dyrektor. Bo czasami przychodzą tacy, mówią, nie, to ja teraz zrobię lepiej, bo ten tamten co był, to ten, co tam jest to.
Nie, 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 nie.
Muszą wiedzieć, że to ja robię, nie?
Nie szanujemy to, co zostało wypracowane, do czego mieszkańcy są przyzwyczajeni, czego oczekują.
Nie? Mhm. Mhm.
Tak wiemy na przykład, że w Zborowicach będzie się odbywała impreza wtedy i wtedy.
Mhm.
Także to są takie stałe elementy, które są, które będziemy powtarzały, ale wchodzi z nowymi pomysłami. Jest bardzo krótko, bo właściwie od listopada, od połowy listopada.
Mhm.
I tak jak obserwuję już aktywność, to co się dzieje, no to ożywienie spore.
A czy gratulacje pani złożył gwiazdor z gminy Ciężkowice, Tomek Szczepanik razem z braćmi i powiedział, tak, pani burmistrz, przyjedziemy, zagramy za free. Tak?
Oj, chciałabym bardzo, miałam przyjemność spotkać się z chłopakami, bo odbywał się koncert, także tak, przesympatycznie pogratulowali i mam nadzieję, że byłaby taka możliwość, żeby się tak udało, chociaż wiemy, że nie jest to możliwe.
Hmm? Mhm. Mhm. Że za free będzie, tak? Pani to jest pod szczęśliwą gwiazdą urodzona, pani burmistrz.
No, dziękuję.
Mhm. No i dobrze, pani burmistrz, czyli tak, budżet jest fajny i przyjęty będzie jeszcze w tym roku.
<laughs> W tym roku, tak.
No to szybko, żeście się sprawili z tym. To kto to? Skarbnik jest taki wybitny, czy Rada mówi, dobrze, to pani Jurkiewicz trzeba wierzyć Drąg, bo pani ma dwa nazwiska.
Wszyscy, tak, wszyscy.
Ile ja się muszę nagadać, żeby <laughs> powiedzieć, jak się pani nazywa.
<laughs> Żeby powiedzieć, jak się nazywam, tak.
Mhm.
Niektórzy mają problem, ucinają w połowie po Jurkiewiczu, Zbigniewie, Jurkiewicz Drąg.
Mhm. Mhm. Tak? Mhm.
Tak całkiem poważnie, no staramy się pracować. Zresztą ja uważam, że mam fantastycznych pracowników w Urzędzie Gminy i ja przychodzę, realizuję. To jest niesamowite wsparcie, gdy wiem, że ta ekipa działa naprawdę na pełnych obrotach.
Mhm.
I tak, oczywiście, no, pani skarbnik tutaj Rzetelnie pracuję na tym, żeby ten budżet wyglądał dobrze.
Nie.
Żebyśmy mogli nadal, tak jak powiedziałam, inwestować i działać.
A.
W gminie Ciężkowice coraz większy babiniec.
Tak?
Tak.
No bo jak jest królowa, to wie pani, jak to jest. Będzie Amazonia, Ciężkowice.
<laughs> Kobiety dają radę.
Mhm.
Działamy. Działamy, jest dobrze.
Mhm. Dobrze, pani burmistrz, bo jesteśmy w takim trochę, w naszej audycji trochę w atmosferze nostalgicznej, bo wspominamy tatę, ale też świątecznym, no bo święta Bożego Narodzenia za chwilę, Sylwestra, tą wodę mineralną już można pić tam z tego, czy jeszcze tamten Ignacy się wierci?
To nie będzie do picia.
Nie będzie, tylko do leczenia?
To nie jest... Tak, moczymy się, moczymy się.
Aha.
Wszystkie nasze dolegliwości skórne, reumatologiczne nie pijemy.
Aha. Czyli nie do picia.
Tego nie pijemy.
Pani, ja dotarłem kiedyś z turystami do takiego jednego źródełka, gdzie ta właśnie woda solankowa była. Ja specjalnie mówię, spróbujcie, bo to jest lecznicze. No ale to za chwilę trzeba było mieć jakiś inny napój orężadę, żeby to przepić, nie?
Żeby przepić.
No ja wiem, jak to wygląda.
<laughs> Nie, nie, nie. My się moczymy, będziemy się moczyć i będziemy...
Nie?
To jest fantastycznie, bo nasza woda będzie tak naprawdę używana do wielu schorzeń, więc to też będzie taki atut naszej gminy uzdrowiskowej już niebawem.
Mm. Mhm. No tak. No a poza tym, jak się każdy będzie w tej wodzie leczniczej kąpał i jej zażywał, to będzie tak pięknie wyglądać jak pani burmistrz.
Dziękuję bardzo.
Mhm. Pani burmistrz, długo się oczekałem na to, żeby pani przyjęła zaproszenie ode mnie. Jestem bardzo wzruszony.
<laughs> Dziękuję bardzo i przepraszam, że tak długo to trwało.
Mhm. No ale jestem wzruszony. No, czasami jak się długo na kogoś czeka, to później człowiek jest taki szczęśliwy, jak anioł prawie. U mnie w audycji jest tak, że jak zbliżamy się do końca, to ja mam świadomość, że nie zadam wszystkich ważnych pytań. Nie zapytam się o to, na co mój gość czeka. Mówi, zapyta mnie, to ja teraz się rozwinę i powiem, co trzeba. W związku z tym zostawiłem sobie na koniec mojej audycji zawsze coś takiego, że ja się nie wtrącam, tylko gość ma prawo do tego, żeby powiedzieć, co mu w sercu gra. Panie burmistrz, to jest ten czas dla pana.
Serdecznie dziękuję mieszkańcom gminy Ciężkowice, że dali mi szansę na to, abym mogła objąć urząd burmistrza gminy Ciężkowice. Mam nadzieję, że Państwo nie będziecie rozczarowani, że zobaczycie moją determinację, chęć pracy. A na te święta chciałam życzyć wszystkim widzom dużo zdrowia, dużo radości, ciepła rodzinnego. Wesołych świąt, Szanowni Państwo.
A drodzy Państwo, moim gościem była burmistrz miasta i gminy Ciężkowice, pani Jowita Jurkiewicz-Drąg. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Dziękuję.
Sponsorem programu jest Galeria Tarnowia.